Castelmola w pobliżu Taorminy. Wbijamy kolejną pineskę na mapie trasy MotoHUZY i motocyklem kropka p l po Sycylii.
Tak, to są teste di Moro, głowy od Moro. Ta legenda mówi, że ten pan e, zakochał się w regionie Palermo z tą piękną dziewczyną pochodzącą e, właśnie z Sycylii. On był taki e, człowiek z Arabii e, albo z Afryka Północna. E, tylko że ta pani, jak często się zdarza nawet w aktualności, dowiedziała się, że on nie był singielkiem, ale miał żona i dzieci i dlatego obcinał mu głowę i stawiał ta jego głowa w jej balkonie. I e, prawdopodobnie bardzo dobrze rosło bazylia.
<laughs> Bardzo dziękuję.
<laughs> Taka, taka historia.
Molto grazie. Jak widzicie, ferie zimowe z MotoHUZY i motocyklem kropka p l nie tylko bawią i nabijają kilometry, ale także uczą. A doskonały przewodnik i opiekun Enrico Buscema przekazuje nam wiele ciekawych informacji, na których wszyscy bardzo korzystamy. Co jeszcze ciekawego znaleźliśmy w Castelmolo, zobaczycie w kolejnym filmie i kolejnej relacji. O, droga na Ostrołękę.